Dziewiątego września. Wiernie służyć. Nowicjuszkom wolno, aby bez skrępowania mogły powiedzieć to, co myślą, zarówno dobrego, jak i złego. Ze mną przychodzi im tym łatwiej, że nie muszą mi okazywać szacunku należnego mistrzyni nowicjatu. Nie mogę powiedzieć, że Jezus upokarza mnie na zewnątrz. Wystarcza mu, że upokarza mnie w głębi duszy. Z zewnątrz wygląda, że wszystko mi się udaje, że dostępuję zaszczytów, na ile to w zakonie możliwe. Rozumiem, że jeśli już mam iść tą drogą, która zdaje się tak bardzo ryzykowna, to nie ze względu na siebie, lecz na drugich. Módlmy się. Dziękuję Ci, Panie, za miejsce, w którym mnie postawiłeś, za zadania, jakie mi powierzasz. Niech wszystko dokonuje się na Twoją chwałę. Bądź uwielbiony, Panie. Amen.